Cześć wszystkim, z tej strony Musiel kropka p l, zapraszam na kolejny odcinek Crysis dwa. Lecimy dalej po zniszczeniu tamtego helikoptera, z którym, jak już pamiętacie, miałem spore problemy. Ruszamy do następnej lokacji, gdzie tym razem nas zabierzesz Gold. Tak, brawo. Tak, super.
To zaraz za zaporą przeciwpowodziową. No dalej!
Spokojnie, już idę! Ja pierdolę, człowieku. Nie marudź tyle. Muszę tam wejść. O, tu jest jakieś przejście. Dobra, ruszamy, ruszamy, ruszamy. Ja wiem, że kombinezon, bla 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 bla. I te inne tego typu sprawy. Czysto? Czysto. Idziemy. Aha. Helikoptery, nie będę do nich strzelał, bo jeszcze mnie rozwalą. I co wtedy? Będzie śmierć. Nieważne, muszę się tam dostać. Tam gdzieś niedaleko. Tam jest żołnierzyk. Kurwa! Kto mnie zauważył? I pan chuj mnie zauważył, no. Gin! <laughs> Gdzie potrzebujesz pomocy? Ja ci zaraz przyjdę pomóc. Mam nadzieję, przyjacielu, że żyjesz. Ponieważ chcę iść cię dobić. Trup, trup. Kici, kici. Nieładnie tak się do mnie skradać. Chyba wszyscy w tym sektorze. Chyba dam jeszcze teren. Explore pełną gębą. Dobra. Tutaj nikogo nie ma. To chyba wypadałoby... O, to jest jakaś kłódka. Dobra. Otwierać! Otwierać! O, w końcu jestem w środku. Jaka rudera.
Dobra, już jesteś. Wysyłam po ciebie windę.
No. I git. No dalej, gdzie ta winda? Gould. Nie mam czasu, Gould, dalej. Jedziemy na górę.
Stary, nie uwierzysz, co tu się działo w ciągu ostatniej doby.
Nie chcę wiedzieć.
Ludzie Barclaya dostają w centrum po dupie. Oddziały Krajnetu padają jak kurwa muchy. Prawdziwy chaos.
A czegoś tu się spodziewał?
Prorok. Rany, miło cię widzieć. Od tego czekania można dostać nerwicy. No dalej, szybko. Zamknijmy z powrotem te drzwi.
Poczekaj, poczekaj, Gould.
Od tego szajsu, który wchłonąłeś po katastrofie. Systemy kombinezonu świecą jak lunapark.
No i?
To na pewno wirus. Ta sama bazowa struktura, co w nanosplocie. Hargrave chyba oszalał, że używa tego gówna jak kevlaru. Wejdź tutaj. Ustawiłem sprzęt.
Uuu.
Tak jak na wyspie, tyle że ma mniejszą moc.
Eee, pamiętam ten sprzęcik. Pamiętam go, Gould, pamiętam.
No tak. Tara Strickland, a? Córka sam wiesz kogo. To dopiero burdel, co?
Zdarza się.
A Hargrave? Kto wie, co mu we łbie siedzi.
No czekam i czekam. O. Ruszę do pracy, Gould. Mm.
Rozpoczęto nanoprotokoły.
Dziwne.
Podstawowe skanowanie.
Czekaj! Ty nie jesteś prorok.
Ej, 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 nie celuj.
Co to ma być? Kim jest? Czy Hargrave przysłał cię?
Nie trzęś tak tą bronią. Człowieku, bo zabijesz jeszcze kogoś.
Znajdź Goulda. Tylko tyle mogę teraz zrobić. Jesteś wszystkim, co mogę zrobić.
Widzisz? To jest prorok.
Mówili na mnie prorok. Pamiętaj mnie.
Widziałeś? To się stało z tamtym prorokiem. Nie wytrzymał psychicznie i strzelił sobie kulkę w łeb, bom! I koniec. Nie ma go. Poszedł do piachu.
Znajdź Goulda. Tylko tyle mogę teraz zrobić. Jesteś wszystkim, co mogę zrobić.
I co ty na to, pro...
Mówili na mnie prorok.
co ty na to, Gould? No?
Pamiętaj mnie.
No?
Transmisja przerwana. Systemy zasilania przekierowane. Można kontynuować.
Co tak siedzi? Co tak stoi, żebyś...
Jezu, nie nadaję się do tego. Nie jestem twardzielem ze specjednostki jak ty. Jak prorok był.
Wymyśl coś. Mogę to chwycić? Mogę cię rzucić doniczką? No, chcę chwycić doniczkę. Chcę rzucić Gulda doniczką. No dobra, nie mogę. Mogę go też chwycić? Chodź Guld, chodź Guld, chwycę cię.
Jestem świrem od teorii spiskowych do kurwy nędzy.
Ej, trochę spokojnie. O, widzę, że tu masz niezłe...
Ja pierdolę!
Co ty tu hodujesz, Guld?
Prorok miał nas stąd wydostać. Ci Marines lecieli po nas. A teraz?
Co ty tu hodujesz? Ośmiornicę?
Znasz się na cefalopodach?
Wow.
A? Głupie pytanie, co? Jasne, że nie. A może chcesz wersję dla opornych?
Opornych. No.
Dajemy sobie skopać dupska i to jebanym mątwom. Zastanawiałeś się kiedyś, jak się czuli Aztekowie i Inkowie, gdy po raz pierwszy zobaczyli ospę? Przecież widziałeś zarodnik, prawda?
No.
Widziałeś co?
No.
Prorok ciągle mówił, że ma na to sposób.
Skan ukończony.
To niemożliwe.
Uwaga! Wykryto nieskalibrowane nanobobody.
To oznacza...
Co?
Nośnik obcej tkanki dwadzieścia jeden procent.
Dobra. Ten twój kombinezon jest oparty na samoleczącym, półorganicznym nanosplocie, wyprodukowanym przez korporację Hargrave Rush.
Mm, hmm, hmm, hmm.
Tak, ten Hargrave.
Ten chuj?
On to opracował. Prorok był w siłach specjalnych. Dostał od Hargrave'a kombinezon, ale zdezerterował.
No.
Jak wrócił, e, pieprzył jakieś bzdury, a potem...
A potem? A potem?
Widzisz?
A.
Wirusowe podprocesy we wewnętrznych warstwach kombinezonu.
Nie będę pytał, co było potem.
To wygląda jak żywy kot. Jakby, nie wiem, chciał przystosować się do innych warunków. Może nowego zestawu danych. Co ja myślę? To, co tam widzisz, to specjalnie opracowywana szczepionka. Przed zarodnikami.
A.
Musimy to jakoś rozkodować.
Spoko, pomogę ci jakoś.
Nie dam rady, nie tutaj. Brakuje mi mocy obliczeniowej, musiałbym...
No co byś musiał, mów.
Kurwa mać! W Nowym Jorku takie rzeczy można znaleźć tylko w laboratorium Hargrave'a na wyspie Roosevelta. W Pryzmacie. A to parę kilosów stąd. Wyprawa tam przy tylu cepidach to pewne samobójstwo.
Mm. Nie dla mnie! Ej, co to było?
Cholera! Są tutaj!
Co się dzieje? Ding dong!
Kurwa! Kurwa!
Są tam! Nie mogę tu strzelać! Fuck! Otwieraj te drzwi zasrane, Gould!
Dobra. Zamykam drzwi. Wyjdź i powstrzymaj ich.
Dobra, idę, idę.
Słyszę jakiś ruch. Możliwa obecność wroga.
Ding dong, otwierać! Ja wam nie otworzę. Sami sobie otwórzcie te drzwi. No? Ding dong! Nikogo nie ma w domu! Chodź tu! Nie chowaj się tam. No wychyl się! Co tak latasz tą bronią, no? Ja pierdolę, chyba jak nie wstanę i nie pójdę sam po niego, to nie przyjdzie! O, jeszcze jeden! Mam ci tam kurwa rzucić za granata! O kurwa, to nie granat. <laughs> Eee, to nie to. Eee, granat. Eee. Hop, hyc. I ruszyłeś się. W końcu. Panie. Mm. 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 A to, a to dokąd? Dokąd to? Nie idziemy spać. To nie ta pora, panie. Mm. Tu jest. Mam cię! Chodź tu. Przyjdziesz, albo sam po ciebie przyjdę. O, chyba nie zdążyłeś. Jaka szkoda. Może tu ktoś jeszcze jest? Nie? Dobra, to lecimy dalej. Co to? O, helikopter. Ty! Spierdalaj! Aaaa! Spierdalaj! Spierdalaj, puść! Jeb się! Aaaa! O! Kurwa! Ała! Ała! A moje obwody. O kurwa. To bolało.
Słuchaj, Alcatraz. Podłączyłem się do kanałów łączności Cell. Wygląda na to, że mieli cię zabrać na posterunek dowodzenia na Wall Street.
Oła.
Znam to miejsce. Można spokojnie założyć, że mają tam kołyskę dla kombinezonów z możliwością dogłębnego skanu. Musimy się przyjrzeć głębokim warstwom kombinezonu. Posterunek na pewno jest mocno broniony, ale pod ulicą znajduje się tunel ewakuacyjny. Idź do kościoła przy Wall Street. Tam znajduje się wyjście z tunelu. Trzymaj się dachów, tak będzie najbezpieczniej. Spotkamy się na miejscu.
Trzymaj się dachów, dobra. Postaram się Gult trzymać dachów. Nie obiecuję, ale postaram się. Użyj nanowizji, aby wykryć wrogów w warunkach niskiej widoczności. Chmury, kurzu, dym. Dym to ja im robię. Non stop mają dym.
Hmm. Te zabójczo długie loadingi. Ile można czekać? No! Come on! O kurwa, ale zapierdalało. Dzielnica finansowa New York City. Idziemy.
Słuchaj, na ulicach koło stanowiska dowodzenia pełno jest ludzi z C E L. Chyba Cepidy trochę ich wystraszyły.
Ja mam na to wyjebane.
Idź dalej w kierunku kościoła.
O!
Pomogę ci jakoś ominąć te zabezpieczenia.
O, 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 o. Led...
Dostań się do fabryki nanotechnologicznej C E L. Przebij się do stanowiska dowodzenia C E L.
Ledwo żywi ludzie. Szkoda ich. Szkoda. No to co?
Ja pierdolę, te maszyny wojenne, co łażą po naszych ulicach, nie należą do wujka Sama. Jest gorzej niż myślałem, bo to kosmiczne maszyny z kosmosu. Inwazja obcych, tak, nie przesłyszeliście się.
Nie, kolejna już.
Inwazja obcych w naszej betonowej dżungli. Pewnie zastanawiacie się, co ja dałem. Nie dziwię się, mam podawać prawdziwe informacje, a nagle wyciągam z dupy jakąś historyjkę o kosmitach.
No.
Jeszcze nigdy czegoś takiego nie widziałem. Ulice pełne bandziorów sel, a na deser porcja wielkich ośmiornic z kosmosu. Władza gnębiła ludzi, a teraz Marsjanie gnębią władzę. Życióweczka, życie chlaszcze, a nie głaszcze. Fajnie, gdyby nie to, że mamy w mieście miliony niewinnych ofiar. Teraz krótka przerwa na reklamę, a potem dalszy ciąg tej nieziemskiej historii.
Świetny towar, ziomek, masz. Dasz mi namiar na dealera? Z chęcią też spróbuję. A teraz pierdalaj. Nie będziesz mi tu przeszkadzać w wykonywaniu zadania. Jam jest prorok, ja wszystkich zbawić. Pojazd cepidów. Fucking hell! Jaki zajebisty. No to chyba jest ten nowy kościółek, do którego mam się udać. Bam! Jeszcze raz! No zabij tak, jak zazwyczaj w filmach biją dzwony. Bam! Bam! Raz, dwa, trzy, osiem. Punkt kontrolny Delta. Eee, nie, tędy nigdzie nie dojdę. Dobra, to schodzimy niżej. Tu jest bezpiecznie. Tak. Tu też, tak. Hmm, dobra.
<coughs> Nie duś się! Ja cię uratuję. To tu zejdę i... A, e, mama. A, A, kurwa. Dobra. Dobrze, że ten kombinezon może sam się leczyć. Ja się przepadam za tego typu rzeczami w grach teraz tych, co się ukazują. Kiedyś to chodziło o to, żeby zbierać apteczki. O, widzę, że jest gdzieś impreza, więc przerwę na razie to, co mówię. Popatrzę. O, ho, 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 ho. Widzę, że wojna z cepidami uskuteczniona na tysiąc procent. Amunicja pełna? Serio? Spróbuję się tam jakoś przekraść. Cepid! Przypadłem, przypadłem, czy ktoś kiedyś... Myślałem, że ten cepid gdzieś tu jest. Nie mówiłem? Auć. Auć. Cepid mnie uderzył, jebany chuj. Jak śmiałeś? Uderzyć... Uderzyć mnie! Alcatraza, czy proroka, czy... Mówię, jak ja tam się teraz nazywam. Pomogę wam! Kurwa, co ja będę się bawił w skradanie? Mm, na co było maskowanko? No to... No. Schowam tu, włączę maskowanko. Kurwa, ile tej amunicji?
Stary, nie dasz rady przebić się przez posterunek. Musisz go jakoś ominąć.
Serio? Myślałem, że na to nie wpadniesz. Teraz spróbuj mnie rozwalić. Teraz spróbujcie mnie rozwalić. Mam pełny pancerz, kurwa. Myślicie, że to mi coś zrobi? Co? Tak, bliżej jeszcze podejść. Jeden. Shotguna masz! Dawaj go! Przyda mi się.
No. I ładnie wszyscy wyczyszczeni. E, a ten co? What the fuck?
Ulice są porządnie zablokowane.
<laughs>
Słuchaj, może przedostaniesz się jakoś przez...
Gościu chyba nie zdążył dojść do działka. Chyba nie zdążył dojść do działka. Oj, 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 jak mi przykro. Ja panu pomogę. Wyciągnę działko i pójdę zrobić rozwałkę. O, chyba tu trzeba będzie wejść. Tak. Tararam, tararam. Idziemy sobie dalej tam. Trzęsienie ziemi. A jak żeby inaczej miałoby być? To jest kurwa Nowy Jork! To zatrzęsienie ziemi to jest norma. Jeśli chodzi o tą sytuację, która jest teraz w grze. No. Mhm.
Kurwa, wszystko się tu pozmieniało. Wszędzie pełno ludzi z Cell. Wygląda na to, że zablokowali całą okolicę. Słuchaj, potrzebuję pomocy, żeby ominąć ochronę. Spróbuj odwrócić ich uwagę w kościele. Odciągnij wojsko z Wall Street. Potem... A właśnie! Możesz przekraść się tunelem awaryjnym. Spotkajmy się po drugiej stronie.
Ale tu jest zajebiście. Momencik, momencik. Tu są zgliszcza. Chyba już widzę, gdzie mam iść. Eee, duelika fucka. Bingo. Więc tędy. I tutaj, moi drodzy, skończymy na dzisiaj Crysis dwa. Jak widzimy, jest bardzo malownicza okolica. Jeśli wam się podobało, dajcie łapkę w górę. I oczywiście subskrybujcie mój kanał. Oraz także śledźcie inne pozostałe filmiki z różnych serii. Niebawem kolejny odcinek Dead Space. Dziś może jeszcze wyląduje yy, obiecany drugi odcinek z Loadout, w którym zaprezentuję wam tryb młotu pneumatycznego, wariacja na temat, yy, tamtejsza wariacja na temat yy, Capture the Flag. No i to by było na tyle z mojej strony. Trzymajcie się i do następnego razu. Cześć.